Dzień dobry Państwu. Jesteśmy przy Akademii Muzycznej w Gdańsku, czyli dawnej koszary jednostki wojskowej, Kaszubskiej Jednostki Wojskowej. No i niestety tramwaj się tutaj, jakaś awaria czy coś się stało. W każdym razie, w każdym razie, no wszystko stoi. No tramwaje, komunikacja miejska. Jak widać, o, no autobusy też nie widać, bo to wszyscy wysiedli z tramwaj. Wszystko zatrzymane. Tu się coś stało, nie wiadomo co. O, jedzie jakiś autobus, może podjadę. O nie, no nie mogę podjechać. Mama, ja, ja wsiadam w autobus, podjadę no, do centrum, nie? Do, do lotu tam czy gdzieś, nie? Halo? Słyszysz mnie? Wsiadamy do autobusu, no niestety awaria jest i, i niestety tramwaje nie jeżdżą. Tramwaje nie jeżdżą. Wsiadamy do autobusu, bo tramwaje nie jeżdżą. Ostrożnie, proszę pani, bo pani mnie potrąci. Zdążymy. Tłok się zrobił. Taki cyrk, no. Awaria autobusu. Uwaga, fotokomórka.
Weź wyłącz to i załóż maskę, tak?
Sam załóż, bo nie masz.
Załóż kurwa tą maskę i wyłącz.
Wyrażaj się po ludzku. No.
Bo ci tą kamerę wypierdolę, jak zobaczy się na nagraniu.
Zobaczysz się.
Kurwa leszczu jebany.
Przestań, gamoniu. To ty.
Gnębią nas tak.
Kazali ci na mordnik założyć, to się cicho. No niestety, jak widać, agresywni podróżni są w tym autobusie. Pozdrawiam wszystkich. Pomorska, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Chuj ci w dupę, cfelu.